Aha. <laughs>
Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku ze SnowRunnera
Patrolokiem, siemano, siemano.
I lecimy sobie ze zadaniem tym, co w poprzednim odcinku mieliśmy skończyć, ale nie skończyliśmy. Kłodozmian.
Powiedz mi, Wiktor, ty se zaznaczasz tę trasę, jak jedziesz, czy ty tak z pamięci jedziesz?
Ja z pamięci.
A, o kurde. To nieźle.
W sumie ty musisz jechać, ty jedź za mną, nie? Bo ja prowadzę w sumie, nie?
No tak, no.
Co?
No dokładnie.
Podgłośnij se kapkę mikro.
Aha, bo ja mam na 60%. Teraz jak mnie słychać?
Halo?
Halo?
Lepiej.
Dobra.
No, także widzowie, ładunek ciężki wyrusza z tartaku w stronę tego kłodozmianu zadania. Do startu załadunku kłód.
No dokładnie.
Jest zmrok. No, także lecimy. <coughs> Kurde, strasznie długie zadanie, Patryk, nie?
No. Strasznie. Ale wiesz no. Skończymy, no to
Ale no, to będzie satysfakcja.
będzie, no będzie ulga.
Zresztą widzisz, jaki my tu ładunek transportujemy.
No. Bez kitu.
Ile masz w baku paliwa?
200 litrów.
I może ci starczy.
Może ja, no.
To strasznie dużo pali, nie?
Mhm. Poczekaj, Wiktor, ja sobie tylko mikrofon na przycisk ustawię.
No dobra.
Czekaj.
Czekaj, muszę kapkę ściszyć ten dźwięk tego silnika, bo to tak głośno drze japę.
Słyszysz mnie, ja teraz?
Ja, teraz ja.
Dobra, bo ja sobie na przycisk ustawiłem, wiesz?
Tak?
No, no, no.
Dobra. Ja już mam pół miliona w tym SnowRunnerze. Ponad pół miliona.
Ja mam
503.
821 tysięcy.
No, ty tam nieźle jedziesz. Z tematem.
No ja tak, no to jest prawda akurat.
Ty tam się, kurde, kasę masz sporo. Bogacz.
Dokładnie.
Ale właśnie ja tak po coś tą kasę zbieram, bo ja tak zazwyczaj żadnych ciężarówek nie kupowałem, a przydałoby się, żebym sobie jakąś kupił.
Zrobisz live'a i ja ci powiem, jakie ciężarówki kupić.
No, bo ja tak jak mówiłem widzowie w poprzednim odcinku, znaczy nie w poprzednim, jeszcze dwa odcinki temu mówiłem, że właśnie jeszcze się na tym SnowRunnerze tak nie znam do końca. Chociaż mam już 110 godzin przegrane, ale dalej tak jakoś, kurde, nie ten.
Nie jarzysz.
No nie jarzę za bardzo, no.
No, żeby ogarnąć grę, tą grę, to trzeba kapkę poświęcić czasu na to.
Jeszcze mi się mylą te przyczepy, znaczy wiem na przykład, jakie na średnie kłody wziąć przyczepę, nie?
Ta.
Coś tam wiem, nie mówię, że wiesz, że nic nie wiem, ale coś tam, kurde, ogarniam.
No to spoko w sumie, nie?
Ja.
No na początku toś ty nic nie wiedział, pamiętam.
No na początku to była czarna magia, ale serio.
<laughs> No. Wtedy to były jaja. To teraz już jest lepiej.
I teraz jest już, kurde, 100 razy lepiej.
No ja jadę z krótkimi kłodami, Patryk jak ze średnimi. I potem ty pojedziesz chyba jeszcze raz, a ja pojadę po te długie kłody, nie?
Aha, ja jeszcze raz będę musiał po te średnie kłody.
Chociaż tam nie wiem, czy nie ma jakiejś przyczepy na załadowanej, to może... A i tak chyba jeszcze raz będziesz musiał, no zobaczymy.
Fajnie by było, jakby była jakaś przyczepa, bo tak to bym, kurde...
Ciężko to jest, bo to strasznie dużo jeżdżenia jest, ci powiem. Czekaj, my tu nie musimy skręcać już, czy...
No niestety.
Aha, tu w ogóle jest taka droga odbija i nie wiadomo, gdzie ona idzie. A na mapie jej nawet nie widać.
Tam po lewej, ta?
Ja nie wiem, czy to zrywka? To zrywki.
Może zrywka jakaś, no.
Jaki u ciebie mam nick?
Offline.
Aha. Ja to nie wiem czemu.
Dziwne to jest strasznie.
No, muzyczka se leci w tle. Patryk, ja chyba chwilę pojadę i co? No i cięcie zrobię, nie? Bo to bez sensu widzów zaś zanudzę.
No, by się przydało, no. Cięcie zrobić by się przydało.
Dobra, to jeszcze pojadę chwilę. Czekaj, bo tu auto chyba jest, bo ty żeś je miał odholować, a zostawiłeś je.
A faktycznie, no jest tam. W poprzednim odcinku je miałem holować.
No, dokładnie. To może by go chociaż do tej drogi tam dostarczył asfaltowej.
Kurde, no wiesz co, no teraz jadę z tymi kłodami.
A nie, bo ja nie mam wyciągarki wolnej. A to nie.
Czekaj, żebym się tu nie wyjebał.
No właśnie, uważaj, bo ty się tu wywaliłeś chyba.
Tu się łatwo, bo tu jest łatwo się iść tu wyjebać.
Jedź, widzisz, ja jadę normalnie. Proszę cię, nie wywal się, bo to wtedy już będą cyrki.
To auto jeszcze tak postawiłeś.
Na środku cesty.
Do nim zapomniałeś?
No, zapomniałem o tym kompletnie, bo ja tam robiłem, myśmy to zadanie chyba robili, to co te...
Przynajmniej w wodzie nie leży. Ty z chatkami robiłeś zadanie.
Ja z katkami robiłem, no.
Przynajmniej, ale wiesz, przynajmniej to auto we wodzie nie leży, nie? To...
No chociaż tyle.
Mi się już rezerwa włączyła, 60 litrów.
O kurde.
Ty?
Ja mam 138.
To fajnie. A tam jeszcze w dodatkach masz, nie?
No, mam dodatki. Jakbym się nie odzywał, to znaczy, że coś tu ogarniam, wiesz?
Ogarniasz?
Znaczy się, jakbym się nie odzywał, to znaczy, że mi ktoś wbił do pokoju.
Aha, dobra, okej. <clears throat> Aha, bo ty masz na przycisk wyciszenie mikra.
Ja ją mam na przycisk, no. I już się poranek robi.
No fajnie. Dobra, teraz kapkę asfaltem pojademy.
Będę już światło wyłączać.
<clears throat> W ogóle zwróć uwagę, to błoto wylatuje tak fajnie z tych kół.
No, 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 takie resztki jakby.
No, na asfalcie. Dobra, teraz byleby bezpiecznie dostarczyć transport.
O kurde, żeby tylko się to udało.
Transport na szeroką skalę.
Dokładnie.
Czekaj, my tu musimy w lewo. Nie, nie w lewo, jeszcze dalsze lewo. I tu. Tu musimy... Dobra, tu. <clears throat> Dobra, widzowie, to ja zrobię cięcie i będziemy się widzieć, jak już tam będziemy w drodze. Już tam prawie będziemy, no. Także do zobaczenia potem. Dla was za chwilę, a dla nas za jakiś czas.
Dokładnie.
Dobra, próbuj to załadować.
Dobra, czekaj. A już żeś mi wrzucił tą trzecią kłodę?
No, zobacz, czy to jest ok, czy trzeba tu coś poprawić, czy co.
Czekaj, już się patrzę.
I co?
Czekaj, muszę wejść do ciężarówki.
Aha.
No czekaj, aha, bo ja weszłem do złej.
Ja mogę załadować.
O, masz. Dobra. Całe szczęście.
Całe szczęście, nie?
No dobra, widzowie, my jedziemy tam. Do tego punktu, więc się widzimy zaraz. Już. Zaraz. No widzowie, Patryk mnie zatankował i jedziemy
Dokładnie.
do tartaku.
Jego mama.
No widzowie, już jesteśmy blisko tego tartaku. Zaraz tam będziemy. Bo już jedziemy, kurde, już się nam nudzi jak nie wiem. No ale trzeba zrobić robotę, to trzeba. Sama się nie zrobi. No już widać tam tartak, <clears throat> widzowie, <clears throat> w oddali. Także fajnie. Zaraz to będziemy mieli ogarnięte. Teraz się cieszę z tego powodu. Muzyka się włączyła. Patryk, jesteś?
Czekaj, Wiktor.
Patryk tam chyba ważne sprawy ma do obgadania. Tu ten zakręt se fajnie weź, bo tu się możesz wywalić. Kurwa! Prawie się wywaliłem. Myślałem, że już leżę, prawie leżałem. Widać już tartak. No dawać ciężarówki, ostatnie metry. Przed wami. Aha, brak paliwa.
Patryk, bo ja w Ziksie nie mam paliwa.
Ale w Ziksie?
No, w tym z tyłu.
Czekaj, to co, zatankować ci, czy co?
Nie no, spoko, już jesteśmy na miejscu.
Dobra.
Ja bych przed tym tartakiem jeszcze zdjęcie zrobił tam w tartaku, jak będziemy.
Spoko, a ty nagrywasz teraz?
Ja.
No dobra.
No, tak to jest. Zaraz to już będziemy mieli. Widzowie, kawał drogi nas kosztował, żeby tu dojechać. I ten piękny zachód.
No.
Ustaw się tutaj koło mnie fajnie. Zrobię foto.
Spoko, czekaj.
Aha. Nie rozładowywuj. Udało się, Patryk. Jesteś zadowolony z nas?
Jestem zadowolony.
Znaczy się, no to jeszcze nie koniec, nie? Bo tam jeszcze trzeba dostarczyć.
No tak, no.
To jest dość długie zadanie. Ale ładunek bezpiecznie zawieziony, to jest, się liczy.
Dokładnie.
Dobra, widzowie. Rozładowywuję. No, dobra. Patryk, rozładowywujesz?
Ja rozładowuję.
No to dobra, widzowie. Także to by było znowu na tyle i dokończymy znowu zadanie w kolejnym odcinku.
Trzymajcie się.
Do następnego, cześć, siema.